Szczęść Boże, pozdrawiam Was wszystkich. Kolejny wieczór naszego życia. Przygotujmy się do słuchania Słowa. Bóg jest dobry, Bóg jest zawsze wierny, nieustannie do nas mówi. Ma także słowo dla nas na dzień jutrzejszy. Przyjmijmy jako słowo życia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Duchu miłości, wstąp do naszych serc, do naszych umysłów. Rozpal w nas miłość swoją. Niech Twoja miłość będzie jak ogień. Niech oczyści, wypali w naszym sercu to wszystko, co prowadzi do śmierci. Niech wypali w naszym umyśle to wszystko, co nie daje nam życia. Otwórz nas na Słowo. Spraw, abyśmy potrafili na nowo żyć, prowadzeni przez Twoje Słowo. Matko pięknej miłości, módl się za nami. Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus wyszedł znowu nad jezioro. Cały lud przychodził do Niego, a On go nauczał. A przechodząc, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej. I rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że jest grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników.
Drodzy, porusza mnie bardzo ten Jezus, który przechodzi jakby wzdłuż brzegu jeziora. Ojcowie starożytni powiedzieliby nam, że jezioro to historia ludzkiego życia. Jezus przechodzi przez naszą historię, przez naszą codzienność, Twoją i moją. Przechodzi przez Twój dom, przez mój dom, przechodzi przez nasze serce i widzi wszystko. Widzi to, co jest moim stanem duszy. Czy jest mi dobrze, czy jestem szczęśliwy. Nie tak patrzy jak człowiek, mówi Biblia. Człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu, a on patrzy na to, co widoczne sercem. On patrzy sercem w serce. I w pewnym momencie, właśnie przechodząc, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej. Kogo ujrzał Jezus? Chciejmy spotkać się z tym Lewim, człowiekiem, który jest celnikiem. Myślę, że wielu mu zazdrościło. Wielu go potępiało za jego niecne życie, za to, że się obłowił, że tyle zarabia na ludzkiej krzywdzie, że kolaboruje z krzywdzicielami, z okupantem. Rzeczywiście Lewi z pewnością był społecznym krzywdzicielem. Wielu miało prawo mieć pretensje do niego. Żal, może nawet nienawidzić go. Myślę więc o tym człowieku, który ma kasę, wybaczcie to określenie, ale który nie ma relacji, nie ma więzi. Być może nawet wielu mu zazdrościło tych pieniędzy. A on po nocach płakał w pustym domu. Wył z samotności, z tęsknoty za spotkaniem, za dobrym spojrzeniem, za miłością. Za tym, żeby ktoś wreszcie spojrzał w jego serce, przestał mu zazdrościć tego, co ma, od czego nie potrafił się oderwać, a zaczął go pociągać swoją dobrocią. Myślę o tych wszystkich nieszczęśliwych ludziach, którzy na zewnątrz wydają się szczęśliwi, którzy mają kasę, którzy sobie świetnie radzą w życiu, a jednocześnie wewnętrznie pozbawieni życia. Nie mają nikogo, kto by ich kochał, kto by ich doceniał, kto by spojrzał na nich z miłością. Myślę, że dzisiaj Lewi, święty Mateusz, jest także patronem tych wszystkich ludzi, którzy są bardzo samotni. Być może z powodu własnego życia, z własnego stylu życia, z powodu tych krzywd, ran, które wyrządzili innym. Teraz płacą za to wszystko życiem pełnym osamotnienia. A on się modli za tych ludzi. Chciałbym ja razem z nim w sercu pomodlić się za tych wszystkich najbardziej osamotnionych, którym świat zazdrości ich zewnętrznego bogactwa, a nie ma pojęcia o ich wewnętrznej biedzie. Ilu jest takich ludzi, którzy rano budzą się świadomi, że tyle mają na zewnątrz, a wewnątrz wyją z tęsknoty za miłością. Nie chce im się wstać, nie chce im się kontynuować życia. Miałem potrzebę z wami zatrzymać się przy Lewim, który we mnie budzi właśnie takie obrazy. I oto Jezus przechodzi. To przechodzenie Jezusa też mnie porusza w Ewangelii. Nieraz się tym z wami dzieliłem. Jezus jest delikatny. Jezus nie wdziera się w życie tego człowieka. Wielu przechodziło obok Lewiego. Wielu patrzyło na niego z pogardą, z nienawiścią. Być może ciskali w jego stronę złe słowa, syczeli, szemrali. I nagle przechodzi ktoś, kto spojrzał na niego jak nikt dotąd w życiu. Skrzyżowały się ich spojrzenia. Lewi być może spodziewał się także od rabiego podobnego, mówiąc ironicznie, podarunku jak od innych. Przecież to rabbi, to ktoś wielki, autorytet moralny. Mówią, że zna ludzkie serca. Prześwietli mnie od razu swoim wzrokiem. W jednej chwili mnie osądzi. Po raz kolejny poczuje się potępiony. A tymczasem dzieje się coś zupełnie innego. Jezus nigdy nie potępia swoim spojrzeniem. Jezus widzi mnie w prawdzie. Widzi dobro we mnie i grzech mój, całą moją biedę.
Ale Jego spojrzenie jest zawsze pełne miłości. Tylko miłość może wydobyć mnie z grobu samotności, z grobu smutku, bólu, jakiegoś marazmu życia. I to się dzieje. Zwróćmy uwagę. W tekście czytamy, że przechodząc Eiden, zobaczył Lewiego. Ta konstrukcja gramatyczna u Marka jest niezwykle ważna, bo wszystko jest w ruchu, tłumy się przemieszczają, Jezus też przechodzi i to jedno spojrzenie sprawia, jakby lotem błyskawicy, wszystko się zatrzymuje w miejscu. Już nic nie jest ważne. Wszystko inne jest drugie, jest drugorzędne. Jest tylko to spojrzenie. To spojrzenie, które cię pociąga, które cię przeszywa w jednej chwili. Możesz się wykąpać w Jego miłości. Możesz się wykąpać w Jego dobroci. Masz świadomość swojej biedy, swojego grzechu. Lewi wie, że jest krzywdzicielem. Być może nawet nieraz myślał o tym, mają rację. Mają rację, że mnie uważają za drania. A jednak spotyka się po raz pierwszy ze spojrzeniem, w którym nie ma osądu, nie ma nienawiści, nie ma złości, nie ma potępienia. Jest dobroć, jest miłość. Święty Bernard przetłumaczy bardzo pięknie to spojrzenie Jezusa, że było pełne miłosierdzia. Gdyby przetłumaczyć na język polski określenie, którego użył święty Beda Czcigodny, przepraszam, chodzi o Bedę Czcigodnego, to należałoby przetłumaczyć miłosiernując go. Nie ma w polskim takiego określenia. W polskim języku możemy powiedzieć, spojrzał na niego z miłosierdziem, albo przeniknął go swoją miłością, całą jego nędzę, całe jego życie. W jednej chwili poczuł się kimś, poczuł swoją godność, odkrył na nowo swoje człowieczeństwo, przestał siebie poniżać własnymi oczami, przestał sobą poniewierać. Tak czytam ten tekst. Spojrzenie Jezusa go podniosło. Za chwilę usłyszy słowa, które musiały go zdumieć. Akolutej moi, co dosłownie oznaczałoby towarzysz mi. Towarzysz mi.
Kiedy w Ewangelii Marka, w innych Ewangeliach pojawia się ten czasownik akolutein, towarzyszyć. I kiedy pojawia się w relacji do drugiej osoby, komu czemu mam towarzyszyć? Jemu, Jezusowi. Wtedy zawsze oznacza to bliskość, zaproszenie do bliskości. Piękna jest parafraza ojca Gargano, który mówi, Jezus powiedział do niego, przyklej się do mnie. To spojrzenie Jezusa i Jego słowo pomogło mu odkryć, Lewiemu, że w życiu jest zaproszony do bliskości, do zażyłości, do przyjaźni, do intymnej relacji z Jezusem. Spojrzenie i słowo. Jedno spojrzenie, jedno słowo może kogoś w życiu podnieść, wrócić mu godność, pomóc mu uwierzyć na nowo, że jest człowiekiem, że potrafi kochać, że w nim nie tylko jest słabość, grzech, że jest w nim także dobro. Jezus swoją miłością przeniknął całą jego biedę i dotarł w nim do tego miejsca, które jest najświętszą prawdą, jest zamiarem stwórczym Ojca. Do tego miejsca w nim, które goreje miłością. Każdy z nas jest stworzony do miłości, do przyjaźni. Jest zdolny do tego, by być dobrym. Jezus spojrzeniem swoim wydobył w nim to dobro. I zauważcie, co się dzieje dalej. Bo kiedy usłyszał towarzysz mi, Marek pisze, że Lewi Anastas, wstawszy, wstał. Oczywiście, że to Anastas wstał, w jego znaczeniu pierwszym oznacza po prostu wstał, podniósł się. Ale w wydarzeniu czytamy teologię. Teologia wydarzenia jest o wiele głębsza. Znamy ikony, które przedstawiają zmartwychwstałego. Anastazis. To jest czasownik, który opisuje także wydarzenie zmartwychwstania. Co się dzieje z Lewi, który spotyka się ze spojrzeniem miłości, który słyszy słowo, które go pociąga, zaprasza do przyjaźni. Lewi zmartwychwstaje. Lewi odzyskuje życie. Lewi do tej pory siedział w grobie. Ta komora celna, do której był przyspawany, przywiązany, z którą nie potrafił się pożegnać, chociaż sprawiała mu tylko wiele nieszczęścia. Zabrała mu relacje, zabrała mu więzi. Sprawiła, że pozostał osamotniony. Leżał w grobie i nie potrafił o własnych siłach z niego wyjść. Ciągle kuszony, przyciągany pieniędzmi, materią, korzyścią zewnętrzną.
Ale teraz miłość i słowo pełne miłości, zaproszenie do przyjaźni, tak go wewnętrznie rozpaliło, podniosło, że on zmartwychwstaje. I co się dzieje? Należałoby właściwie przetłumaczyć: i zaczął mu towarzyszyć. Wstał i poszedł za nim. Zaczął mu towarzyszyć z bliska. Wszedł z Jezusem w relację, w więź. Zauważmy, ten człowiek na początku był bez więzi, bez relacji, osamotniony. Goły jak palec, sam. A teraz widzimy go w takim pięknym momencie życia. Idzie za mistrzem. I dzieje się coś bardzo pięknego. A mianowicie już za chwilę widzimy go, czytamy w tekście ente oikia. Widzimy go w domu. Tutaj oikia w formie żeńskiej oznacza nie tylko sam dom, jego ściany, ale oznacza relacje. Widzimy go w domu. Widzimy tego człowieka rzeczywiście przy stole z innymi. Jego dom nagle jest wypełniony ludźmi. Jest wypełniony celnikami, grzesznikami. Tam jest Jezus. Tam są uczniowie Jezusa. Byli liczni, liczni, pisze Marek, którzy mu towarzyszyli. Jaka zmiana. Zawsze wyobrażałem sobie przed spotkaniem z Jezusem Lewiego jako człowieka, który żyje w pustym domu, zimnym. Nawet jeśli go ktoś odwiedza, to tylko w interesach, tylko po to, by coś ugrać, coś mieć dla siebie. Ale z pewnością Lewi, jego życie nikogo nie obchodziło. A teraz w jego domu wszyscy przy stole. I nie dlatego, że Lewi jest celnikiem, ale dlatego, że Jezus przyszedł do chorego. Nie potrzebują lekarza zdrowi. I Jezus wiedział, że on jest chory, i Lewi też wiedział, że jest chory. Chorował na najcięższą chorobę. Chorobę, która rodzi się z braku miłości. Chorobę o bardzo bolesnych znamionach. Osamotnienia, odosobnienia.
A teraz obecność Jezusa leczy jego życie. Co się stało przez to jedno spojrzenie, przez to jedno słowo pełne miłości? Jego dom jest pełen życia. Tutaj chciałbym zrobić pewien ekskurs do kontekstu tego wydarzenia. Otóż znaczące jest, że bezpośrednio przed opisem tego wydarzenia, które czytamy, jest inne wydarzenie także w domu, a mianowicie uzdrowienie człowieka sparaliżowanego, paralityka. Pamiętamy, że czterej jacyś jego przyjaciele spuścili go przez powałę, przez dach do zatłoczonego domu, aby on mógł się tam zmieścić, w zatłoczonym domu, w którym wszyscy chcą spotkać się z Jezusem. To jest znaczące, że każdy z trzech ewangelistów synoptyków przed powołaniem Lewiego opisuje właśnie uzdrowienie paralityka. Istnieje jakiś ścisły związek między tym, co działo się w domu wcześniej, prawdopodobnie w domu Piotra, gdzie Jezus uzdrawia paralityka, i tym, co dzieje się teraz w domu Lewiego. Lewi był jak sparaliżowany, jak bez życia. Był jeszcze gorszej sytuacji niż tamten paralityk. Tamten paralityk miał przyjaciół. Miał sparaliżowane ciało, ale i sparaliżowaną duszę. Ale jednak miał przyjaciół. Miał kogoś, kto mu pomógł spotkać się z Jezusem. Myślę o Lewim, że on nie miał nikogo. Nie miał nikogo, kto by go na noszach poniósł do Jezusa. Był naprawdę sam. I teraz ten sparaliżowany, użyjmy tej przenośni, Lewi, ożył. Jest pełen życia. Jego serce już nie jest sparaliżowane. Wzrok Jezusa i Jego słowo przywróciły mu życie. Ale jest ktoś w tym domu, kto jakby chciał popsuć tę atmosferę szczęścia. Jest ktoś, kto nie potrafi się zgodzić na to, co się stało, co się wydarzyło. Jak można przyjaźnić się z kimś takim jak Lewi? Jak można okazywać czułość, dobroć? Jak można patrzeć z miłością, mówić dobrze o kimś takim jak on? Bolesne jest to, że ci oburzeni to uczeni w piśmie.
To faryzeusze, a więc ludzie, którzy uważali siebie i za takich byli przez innych uważani, religijni, studiujący święte Pisma i nie mogą przełknąć tego, że Jezus je, a więc dzieli stół, dzieli życie, dzieli przyjaźń z grzesznikami i poborcami podatków. Po co? Pytają. Tak jest dokładnie w tekście. Oti, po co? Jaki sens jest w tym? Jak on tak może? A Jezus ma odpowiedź jedną. Myślę, że dla nas wszystkich niezwykle ważną i pełną nadziei, podnoszącą także nas. Nie potrzebują lekarza zdrowi. W tekście greckim jest: nie potrzebują lekarza silni, ale ci, co się źle mają. I więcej jeszcze mówi Jezus. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto dobra nowina. Być może w swoim sercu czujesz się dzisiaj słaby. Może coś ci nie wyszło. A może patrzysz na siebie samego złymi oczami. Może czujesz się chora. Czujesz, że twoje serce choruje, że miłość twoja osłabła, że wielkich pragnień już nie ma. A może masz poczucie, że jesteś w jakimś stanie ciężkiego upadku. Jezus przechodzi. Ważne, bym podniósł wzrok, spojrzał mu prosto w oczy. Jedno jest pewne. W Jego wzroku spotkam miłość. Miłość, która mnie podniesie, która popatrzy na mnie głębiej. Zobaczy moją biedę, mój grzech, mój upadek, moje słabości. Ale ta sama miłość powie, ale w tobie jest dobro. I to dobro chcę wydobyć z ciebie, odgruzować, oczyścić z tych słabości moją miłością, byś mógł żyć, byś mogła żyć. I mogę podnieść się wtedy jak Lewi, wyjść z grobu mojego zagubienia, moich słabości i zacząć żyć na nowo. Jezus nie przyszedł powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Wie doskonale, że na ziemi, na którą stąpił, spotka tylko grzeszników. Przed Bogiem nikt nie jest sprawiedliwy, ale każdy może być usprawiedliwiony, jak Lewi.
Jego miłością. Trzeba tylko jednego, abym pozwolił Mu, by mnie przeszył wzrokiem swojej miłości. Trzeba jeszcze jednego, abym jak Lewi otworzył się na Jego słowo. Usłyszał, jak Jezus mnie pociąga, woła, zaprasza do przyjaźni ze sobą. Akolutej mój, towarzysz mi, pójdź za mną. I mogę wstać, jak Lewi, i rozpocząć nowe życie. I wtedy mój dom zamieni się w ucztę miłości. A Jezus usiądzie ze mną do stołu i będzie razem ze mną się cieszył, bo mnie odzyskał, bo jest we mnie nowe życie. Każdy z nas wystarczy, że popatrzę na krzyż i już wiem, każdy z nas został uratowany przez tę samą miłość. Patrzy na mnie z miłością i mówi: pójdź za mną. Pozwól się zaprosić do przyjaźni ze mną. Święty Mateuszu, módl się za nami. Patronie zagubionych, osamotnionych, nieszczęśliwych, módl się za nami. Powierzmy Mu zwłaszcza tych wszystkich, którzy żyją wokół nas nieszczęśliwi, biedni, słabi, z mrokiem w sercu. Pomódlmy się o to, aby Jezus podniósł ich swoim spojrzeniem pełnym miłości i by usłyszeli Jego słowo pełne przyjaźni i zaczęli z Nim i w Nim żyć na nowo. Tego wam i sobie życzę na tę noc i na jutrzejszy dzień. Przyjmijmy Jego błogosławieństwo. Niech to spojrzenie pełne miłości i słowo zapraszające do przyjaźni towarzyszy nam przez cały dzień i zawsze. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen. Dobrej nocy.